Rozwiedź się ze mną, kiedy jestem chory. Pięknie. To życzę miłej zabawy jako singiel. Kiedy miałam dwadzieścia osiem lat, zdiagnozowano u mnie toczeń. Po tym jak mój mąż przez wiele miesięcy mówił mi, że po prostu przesadzam z powodu bólu stawów i zmęczenia. Lekarz musiał dosłownie wytłumaczyć nam obojgu, że to poważna choroba autoimmunologiczna, która wpłynie na całe moje życie. Pamiętam, jak siedziałam na tym sterylnym krześle biurowym, podczas gdy lekarz omawiał wszystkie leki, których będę potrzebować i zmiany w życiu, a mój mąż Lukas po prostu sprawdzał swój telefon. W nocy, zamiast zapytać, jak się czuję lub co mógłby zrobić, żeby pomóc, Lukas powiedział mi, że nie zapisał się na małżeństwo z kimś, kto cały czas będzie chory. Powiedział, że jest za młody, żeby zadawać się z kobietą, która nie nadąża już za jego aktywnym stylem życia. Próbowałam jeszcze przetworzyć wszystko, co powiedział mi lekarz, a tu mój trzyletni mąż praktycznie mówił mi, że jestem uszkodzonym towarem. Najbliższe tygodnie były piekłem. Próbowałam zrozumieć moje nowe leki, zmagałam się z nawrotami, które sprawiały, że czułam się, jakbym ciągle miała grypę, a Lukas zachowywał się tak, jakbym osobiście rujnowała jego życie. Zaczął wychodzić późno z kolegami z siłowni, wracał do domu i pachniał perfumami, które na pewno nie były moje. Kiedy zapytałam, gdzie był, warknął na mnie i powiedział, że potrzebuje dystansu od całego mojego dramatu medycznego. Dwa miesiące po mojej diagnozie Lukas usiadł i powiedział, że chce rozwodu. On naprawdę miał czelność powiedzieć, że zasługuje na bycie z kimś zdrowym, kto może dać mu życie, jakiego pragnie. Byłam tak zszokowana, że nawet nie mogłam płakać. Po prostu siedziałam i patrzyłam, jak pakuje swoje rzeczy do worków na śmieci, jakby nasze całe małżeństwo nic nie znaczyło. Tutaj będzie naprawdę dobrze. Lukas był trenerem personalnym w tym drogim klubie fitness w centrum miasta, a cały jego dochód zależał od jego reputacji jako guru fitness, który ma swoje życie pod kontrolą. Ciągle publikował w mediach społecznościowych o zdrowych związkach i równowadze między życiem zawodowym a prywatnym, próbując zbudować swoją markę jako coach wellness. Dzień po jego wyprowadzce rozpocząłem mój własny mały projekt. Założyłem fałszywe konto na Instagramie i zacząłem obserwować wszystkie jego klientki, zwłaszcza kobiety, które zawsze komentowały jego posty emotikonami z oczami w kształcie serc. Zacząłem mimochodem wspominać w komentarzach, że słyszałem, jakoby niedawno opuścił żonę, gdy zachorowała. Nic zbyt oczywistego, tylko małe ziarna wątpliwości. Wtedy skontaktowałem się z jego byłą dziewczyną z koledżu, Sophie, którą znałem przez wspólnych znajomych. Okazało się, że Lukas ją też zdradzał, a ona była więcej niż szczęśliwa, mogąc podzielić się kilkoma ciekawymi historiami o jego charakterze. Opowiedziała mi, jak pożyczył od niej pieniądze na certyfikaty dla trenera personalnego i nigdy ich nie oddał, oraz jak wślizgiwał się do D M innych kobiet, nawet gdy byli razem. Dowiedziałam się też, że Lukas mówił ludziom, że jestem szalona i że mnie zostawił, ponieważ byłam niestabilna psychicznie, a nie dlatego, że byłam chora. To mnie naprawdę wkurzyło, bo byłem mu lojalny bez względu na wszystko, nawet gdy jego własna rodzina mówiła mi, że zasługuje na coś lepszego. Więc postanowiłem być kreatywny. Wiedziałem, że Lukas próbował dostać pracę w tej naprawdę ekskluzywnej siłowni, która obsługiwała zamożnych klientów. Właścicielką była ta starsza kobieta o imieniu Patricia, która bardzo dbała o wartości rodzinne i uczciwość. Znałem córkę Patricji przypadkowo z mojego klubu książkowego, więc mimochodem wspomniałem jej, jak straszne jest to, że niektórzy ludzie opuszczają swoich partnerów, gdy ci zachorują. Zacząłem też dokumentować wszystko, co Lukas mi był winien. Okazało się, że jeśli naprawdę zsumuje się trzy lata małżeństwa, wychodzi tego całkiem sporo. Używał mojej karty kredytowej do płacenia za swoje koktajle proteinowe, pożyczał pieniądze na raty samochodowe, a ja płaciłam większość naszego czynszu, ponieważ jego dochody były nieregularne. Nigdy wcześniej nie prowadziłem księgowości, bo myślałem, że jesteśmy zespołem. Proces rozwodowy był interesujący. Adwokat Lukasa próbował przedstawić mnie jako mściwą, ale mój adwokat po prostu spokojnie przedstawił wszystkie dokumenty finansowe, które pokazywały, jak Lukas był finansowo zależny ode mnie przez całe nasze małżeństwo. Twarz Lukasa, kiedy zdał sobie sprawę, że będzie musiał płacić mi alimenty, była bezcenna. Jego obserwatorzy w mediach społecznościowych dramatycznie spadli, gdy ludzie zaczęli składać w całość elementy układanki, dlaczego jego żona nagle zniknęła ze wszystkich jego postów, tuż po tym, jak zachorowała.